Cześć, z tej strony Marzena Korczyk. Witam Was na moim nowym kanale w pierwszym odcinku na temat sprzątania. Chciałabym Wam e, powiedzieć, jak na sprzątaniu można zarobić, e, bo szczerze mówiąc, e, szukam takich informacji i niewiele jest na ten temat. E, ja zaczynałam tak. E, najpierw poszukałam, znaczy nie, najpierw e, pierwszy mój krok to był, była taka propozycja dla znajomych, żeby po prostu popytali się swoich znajomych, czy ktoś nie potrzebuje właśnie takiej usługi. E, stwierdziłam, że jeżeli znajdę już e, kilka osób, no to zobaczymy, co dalej. E, w taki sposób znalazłam trzy klientki i od tych klientek naprawdę były bardzo zadowolone z moich usług, więc e, dalej wszystko poszło bardzo szybko. Jeżeli będziesz bardzo dobrze wykonywała swoją pracę, będziesz dokładna, sumienna, nie będziesz się spóźniała i będziesz sprzątała tak jak u siebie w domu, to zapewniam Cię, że od jednej klientki dostaniesz dziesięć innych klientek. Później naprawdę już nie miałam czasu, żeby sprostać tym zadaniom, więc musiałam szukać po prostu koleżanek do pomocy. I to tak wszystko się rozwijało. Później ze mną chodziły koleżanki. Ja szkoliłam te koleżanki. Koleżanki zostawały na tym domku, ja szłam na inny domek, brałam następną dziewczynę. Po prostu to się tak wszystko rozrosło. Fajnie, że musiałam założyć działalność gospodarczą. Także na sprzątaniu naprawdę można dużo zarobić. Są pewne zasady, jeżeli zaczynasz. Powiem Ci z mojego doświadczenia, bo nie wiem, jak robią inni, ale ja robiłam tak, że ja nie umawiałam się na przykład na zapłatę za godzinę. Po pierwsze, ja bardzo szybko wszystko robię, więc po pierwsze nie umiem ściemniać na godzinę, żeby zarobić więcej. Po drugie, stawka, jakbym powiedziała na godzinę, nie wiem, trzydzieści złotych, to każdego by odstraszyła. Ale jak ja powiem na przykład za całość sto pięćdziesiąt i jestem sześć godzin, to jest ok, tak? Tylko że wcześniej ustalcie sobie zakres obowiązków. To jest po prostu zwyczajne sprzątanie świąteczne, czyli wszystkie fronty z zewnątrz, podłoga, łazienki, kuchnia, wszystko na zewnątrz. Jeżeli jakieś dodatkowe rzeczy wchodzą w grę, na przykład, nie wiem, sprzątanie garażu, przed domem czy cokolwiek, to liczcie wszystko oddzielnie, już dodatkowo. Okna oddzielnie, takie inne rzeczy, które się po prostu, których się nie robi za każdym razem. Co jeszcze? Zadbajcie o świeżość w domu, jeżeli będziecie u kogoś sprzątać. To znaczy, jak sprzątam pomieszczenia, to po prostu wietrzę od razu wszystkie pomieszczenia. Często też inwestuję w jakieś olejki naturalne, które dolewam do wody i wtedy naprawdę pachnie w całym domu po moim wyjściu. Co jeszcze jest ważne?
Żeby po Twoim wyjściu, jeżeli kogoś nie było wtedy w domu i przyjdzie z pracy ta osoba, żeby wiedziała, że było sprzątane, zanim jeszcze sprawdzi Twoją pracę, to ona ten pierwszy rzut oka, że wejdzie, to na przykład są poukładane ładnie poduszki, wszędzie jest wszystko ładnie poukładane. Na przykład jeżeli wcześniej były jakieś papiery porozwalane, to po prostu zbierzcie to, połóżcie na jedną kupeczkę, żeby no, na samo wejście, żeby był wszędzie naprawdę porządek. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć? Możecie się umawiać, jeżeli chodzi o środki czystości. Albo macie swoje środki czystości, albo umawiacie się z klientką, że po prostu sprzątacie jej środkami czystości. Ja sprzątam swoimi środkami czystości, ponieważ znam je, mam wypróbowane swoje środki, ściereczki, gąbeczki i tak dalej. Od klientki biorę tylko mopa i odkurzacz. Odkurzacz ze względu na to, że jeżeli coś odkurzysz, nie wiem, pierścionek będzie gdzieś leżał, czy jakieś pieniądze pod łóżkiem nie zauważysz, to to zostaje w jej odkurzaczu, nie w twoim. Po drugie mop, jednak lepiej jakby każda klientka miała swój mop ze względów higienicznych. Bo ściereczki to i tak biorę za każdym razem nowe do każdej klientki, jednorazowe. Używam też ręcznika papierowego, a nie jakichś ścierek wielokrotnego użytku. No i tak na początek to chyba to wszystko. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i napiszcie mi w komentarzach, o czym mamy nakręcić następny kanał. Znaczy nie kanał, <laughs> odcinek, przepraszam, jestem zestresowana, bo to jest moje pierwsze nagranie, także sorry, <laughs> poprawię się. Na razie, pa pa!